Jak widzimy, telefon się ładuje, bateria w trzydziestu procentach jest naładowana, więc podtrzymajmy go troszeczkę. Niech się dokoptuje, ja bym powiedział do stu procent, dopiero będę go zamykał, żeby być pewnym, że to jest tutaj robota wykonana jak się należy i myślę, że powinno być dobrze. Niech się ładuje. A my zabierzemy się za następną tutaj powoli magnetyczną przygodę. A to ponieważ, dlatego iż, gdyż dotarł do mnie jeszcze, powiem Wam szczerze tutaj, o, RAM, pamięć, pamięć RAM do tego, tele, do tego laptopa, do tego telefonu chciałeś powiedzieć. Także do tego laptopa ten dodatkowy RAM. No i możemy tam instalować i też laptopa składać. Ale najpierw złóżmy ten telefon, ponieważ tu mam narozkładane po kilka urządzeń i nie mam się nawet jak tutaj mm, obrócić, więc z tymi urządzeniami, więc najpierw zróbmy po kolei. O, widzicie, już jeden procent. Gdzieś tutaj jakiś wykrzyknik coś pokazuje. No zobaczymy. Zobaczymy, jak się to naładuje. Może tutaj gdzieś jest brudne złącze, ale to się wszystko tutaj zobaczy.